Pani prezes, jak to się zaczęło?
Dziewięćdziesiąty siódmy rok, brak na rynku naturalnych kosmetyków do pielęgnacji ciała i włosów. Potrzeba moja własna, jak i moich koleżanek, stąd pomysł na naturalne kosmetyki. I tak się zaczęło.
Zaczęliście na pewno od małego kapitału, małej produkcji. Minęło niedużo, bo kilka lat i doszliście do tak ładnego, dużego hotelu, właściwie ośrodka spa. Może od czego zaczynaliście, jak przebiegała droga, jakie kosmetyki produkowaliście?
Zaczęliśmy od produktów do włosów, czyli szampon na czarnej rzepie. W dziewięćdziesiątym siódmym roku moda na rzepę, szampon Seboravit, dystrybucja w aptekach, w pięknej aptecznej buteleczce, później kolejno odżywki, później kolejna seria Radical, największa seria naszej firmy, najwięcej nagród do dnia dzisiejszego chyba otrzymała już około osiemnastu do dwudziestu nagród, nawet w, będziemy odbierać kolejną nagrodę we Wrocławiu w czwartek. I tak po kolei, po, po włosach wdrożyliśmy pielęgnację twarzy, pielęgnację ciała, nowatorska seria Jantar na bazie wyciągów z bursztynu, bardzo trudna receptura, bardzo ładnie sprzedająca się, szczególnie w okresie lata.
To, co wiem, to produkujecie nie tylko profesjonalne kosmetyki, czyli do, dla zakładów kosmetycznych, ale również dla bezpośredniego odbiorcy. Co by Pani polecała Polkom?
Polkom przede wszystkim do pielęgnacji włosów. Za moment wiosna, lato, włosy nie mogą być zniszczone, wysuszone, bo już i tak słońce swoim agresywnym działaniem będzie je niszczyć, więc wypadałoby teraz zadbać o fryzurę, wzmocnić cebulki włosów, choćby ampułkami Radical czy suplementem diety Radical. Następnie używać mgiełki, dobrej odżywki. A kolejny temat to wyszczuplanie. Działanie antycelulitowe, rozstępy, czyli chromoaktywne ampułki wyszczuplające, sól kąpielowa, peeling, maska do masażu, serum do biustu, nowy produkt, kapsułki wyszczuplające, koncentrat aktywnie wyszczuplający. No bardzo szeroka gama produktów i na pewno każda z pań coś dla siebie tutaj znajdzie.
Chcąc zachować indywidualność tego miejsca, stworzyć to miejsce wyjątkowym, poza spa myślałam o wspaniałej kuchni, która wyróżniałaby się z dziesiątek kuchni restauracji, jakie są w mieście Kraków. Chciałam połączyć działanie w łaźniach błotnych, w odnowie biologicznej z odnową również przez wspaniałą kuchnię lekką, wellnessową. Stąd pomysł na znakomitego kucharza belgijskiego pochodzenia, gotował dla króla Belgów, gotował dla księcia Monako, Jean Boss. Jean Boss jest u nas od sierpnia. Tak jak powiedziałam na wstępie, indywidualność tego miejsca zmusiła nas jakby do stworzenia rozwiązań już od samej łazienki, przez zastosowanie własnych kosmetyków firmowych, przez dobór odpowiednich tkanin na łóżeczka czy na zasłony, odpowiednich kolorów ścian, od bardzo ciemnych zieleni, ciemnych brązów do czerwieni, jak i również przez wystrój recepcji czy restauracji i kolejno pasja to ogród, też odpowiedni dobór roślin, oświetlenia i tak dalej, i tak dalej. Tworzy, tworzą to głównie kobiety, czyli ja i córka.
Szykujecie niespodziankę, czyli te masaże, zabiegi spa będzie wykonywać, czy będą wykonywać masażystki skąd?
Terapeutki przywiezione specjalnie z Bali, staramy się o zezwolenie na pracę dla nich u nas, mają do nas dotrzeć koniec kwietnia, również płyną już meble wykonane przez architektów przy współpracy z polskimi architektami, wykonane właśnie w tym egzotycznym kraju na Bali. Myślę, że każdej pani ubędzie lat, ubędzie kilogramów i każdą z pań wprawimy wspaniały nastrój.